No witajcie kochani, witajcie. <laughs> Witajcie wieczorową porą. O, coś mi się tutaj zgasło. Tutaj dzisiaj mamy przekazy dla następnych znaków. Dzisiaj y, mam, układam kartę opiekunów duchowych, takie piękne energie. Chociaż bardzo dużo się dzieje. <laughs> Dostaję od Was bardzo dużo wiadomości. Na dzisiejszy wieczór wybrałam następne trzy znaki i następne wiadomości, gdzie tutaj odpowiem Wam w filmiku, dlatego że więcej może osób będzie zainteresowanych. Dobrze, zobaczmy sobie, co tutaj karty opiekunów duchowych chcą powiedzieć wodnikowi. Już patrzymy. No właśnie, wodniczki teraz będą przeżywały taki okres bardzo dobry. Okres takiego zachwytu, okres, który daje Wam takie niesamowite energie wspierające, takie energie, które są przy Was, takie energie, które będą Was kierowały właśnie w stronę natury, w stronę intuicji, w stronę wnętrza, w stronę uzdrawiania. Koziorożec. Koziorożce będą odpoczywały. Tutaj zalecany jest dla Was odpoczynek przede wszystkim. I kogo tutaj mamy? Bliźniaki. Bliźniaki będą myślały o pięknie, będą myślały o energii właśnie takiej kreacji, przyjaźni, czegoś fajnego. Dzisiaj po dzisiejszym filmiku przyszło jeszcze więcej pytań niż się właściwie spodziewałam. Dlatego sobie wszystkie tutaj spisałam. Część mam w telefonie Waszych pytań, część sobie spisałam z Waszych problemów, których do mnie dzwonicie. Już sobie tutaj patrzę. Zawsze proszę o cierpliwość, zawsze proszę o cierpliwość i zawsze proszę o wyrozumiałość, <laughs> z tego względu, że zawsze staram się jak najbardziej tutaj Wam odpowiedzieć. Co Wy dzisiaj zamawiacie przede wszystkim? Zamawiacie dzisiaj, w jaką ścieżką powinniście podążać w karierze, zamawiacie horoskopy, zamawiacie pytania tutaj poszczególne. Oczywiście się zapisujecie też na sesję. Dzisiaj głównie dominowały takie pytania, czy macie klątwę, kim byliście w przeszłych wcieleniach też. Na sesji to omawiamy bardzo, bardzo, bardzo szczegółowo, więc zapraszam Was serdecznie. Dużo się dzieje, dużo się dzieje i dużo osób do mnie dzwoni takich zalęknionych, przerażonych, dlatego ja zawsze uważam, że Skoro urodziliśmy się w danym momencie na ziemi, w danym czasie i w danym, powiedzmy, kraju i mamy różne rzeczy, o coś mi tutaj zgasło, przepraszam, i różne rzeczy do przepracowania, trzeba każdą sytuację w życiu potraktować jako lekcję. Lekcję i po prostu jako wyzwanie. To i być wdzięcznym za to wszystko, co mamy. Jeżeli urodziliśmy się w spokojnym kraju, ja dużo, ja w swoim życiu mieszkałam w wielu krajach. Teraz doceniam tutaj to miejsce, w którym mieszkam. Tutaj jest spokój, plaże, lasy, dobrej jakości życie. To znaczy, że to mamy w danym momencie do przepracowania, ale to nie znaczy, że my nie zauważamy jakichś konfliktów, niesprawiedliwości, cierpienia. Trzeba się kierować współczuciem, trzeba się kierować współczuciem, wysyłać energię uzdrawiania, współczuć tym osobom, być całym sercem z danymi osobami, ale dodawać otuchy, nie straszyć. Wiele osób straszy na internecie, wiele osób tak jakby w pewien sposób daje lęk innym osobom. To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, ta energia nie jest potrzebna. Prawda jest taka, że nasza dusza, czy człowiek ma różne rzeczy do przepracowania. Prawda jest taka, że góra nas nigdy nie zostawia bez pomocy. Zawsze się pojawia pomocna dłoń, bądź słowo, bądź jakiś symbol, który aktywuje czy naszą siłę wewnętrzną, czy nasze takie zdolności właśnie uzdrawiania. I to jest bardzo fajne, bo nigdy, każdy dzień nie jest taki sam i energia danego dnia też nie jest taka sama i budzimy się też codziennie jakby inni, innymi ludźmi. I to jest takie ciekawe właśnie, że nawet jeżeli są trudne rzeczy, czy jakieś są dramaty, no one są wpisane w życie. My wzrastamy. Dlatego trzeba doceniać te momenty i żyć tak, jakbyśmy chcieli żyć. To jest bardzo ważne. Współczuć innym ludziom, szczególnie tym osobom, które są zdecydowanie, zdecydowanie w trudnej sytuacji. Pomagać. To jest bardzo ważne. Pomagać przede wszystkim. Dlatego dużo osób się zgłasza do mnie o pomoc. Jutro mamy rytuał, rytuał dobrobytu. Będzie to rytuał, gdzie właśnie otworzycie swoje drogi finansowe. Jeżeli ktoś szuka nowej pracy, a chciałby tą pracę przyciągnąć, czy ma problemy z finansami, Tutaj bardzo dobra energia na czyszczenie, na odblokowanie dróg. Jeżeli ktoś prowadzi firmę, także jest to dobry czas na oczyszczenie firmy, zharmonizowanie tych energii, otworzenie dróg, jeżeli chodzi o klientów. Zapraszam serdecznie, jak najbardziej. Jeżeli macie trudności finansowe, zapraszam także. Aniołowie czy wasi opiekunowie duchowi poprzez taki właśnie głos intuicji, oni pomogą. Oni tutaj podeślą czy pomysł, czy pracę, tylko trzeba jakby otworzyć się na tą energię, więc jutro mamy rytuał finansowy, a w piątek, w piątek mamy rytuał związku, zdrowienia związku, czyli oczyszczenia, zharmonizowania, otworzenia się na nowe drogi. Jeżeli ktoś jest samotny, tutaj chciałby odblokować te, te drogi, jeżeli chodzi o, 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 o osobę bliską, także jest to dobry rytuał, więc jeżeli jesteś zainteresowany, napisz do mnie na priv. Rytuał jest o godzinie dwudziestej drugiej w specjalnej grupie. W ostatnim rytuale wzięło udział, czyli wczoraj, bardzo dużo osób. Wszystkie osoby były zapisane na listę. Ja nie czytam tych wszystkich osób, bo to by było bardzo dużo czasu. Natomiast, natomiast jeżeli nie jesteś w grupie, to i tak jesteś, ja to nazywam w kręgu i ta energia płynie do Ciebie, a możesz sobie do dwudziestu czterech godzin odsłuchać. Dzisiaj były takie właśnie, takie właśnie dylematy. Dlaczego coś się nie dzieje? No i często mi wychodzą miecze, czyli mamy zablokowaną energię. Albo ktoś nam blokuje, albo stara sprawa z przeszłości z takim złogiem, albo my sobie sami blokujemy tą energię i wtedy trzeba zrobić rytuał odblokowania, ewentualnie palić świecę w tej intencji, żeby odblokować energię. Dużo osób dzisiaj do mnie dzwoniło w sprawach biznesowych. Jestem doradcą, dobieram osoby do firmy, też prognozuję. Z moich usług korzysta bardzo dużo biznesmenów od wielu lat. Jakoś się trzymamy i te firmy prosperują, więc tutaj kieruję się intuicją. Ale też dzwonią osoby, które, no ja bym powiedziała, są na takim upadku. Wtedy trzeba tutaj działać, kochani. Firma jest jak dziecko. Firma posiada własną energię, wibracje swoich opiekunów duchowych i o tą firmę trzeba po prostu dbać. Jeżeli ktoś chciałby taki program pomocowy dla firmy, pracy energetycznej nad, firmy, nad firmą, reaktywowania tej energii, zapraszam serdecznie do kontaktu. Jeżeli masz problem, zapraszam serdecznie.
Często w naszym życiu jest tak, dzisiaj było też dużo spraw takich związanych właśnie z medium tutaj. Często było, dzisiaj było dużo spraw właśnie związanych z medium, jeżeli chodzi o to. Często nasza dusza właśnie wędruje z życia na życie. I w tym życiu nie tylko my sobie wybieramy plan przede wszystkim, ale też w pewien sposób tutaj jakby nie tylko doświadczamy. Możecie sobie, możecie, możecie sobie jakby wyobrazić, ile musieliśmy przeżyć żyć, ile musieliśmy przejść żyć jako dusza, żeby doświadczać wielu rzeczy, jaką mamy, jakie mamy pole informacji w ogóle zawartych w naszej energii, czy w naszym po prostu tutaj polu. Te wiadomości, one się uaktywniają w ciągu naszego życia, kiedy mamy niedokończone, kiedy mamy niedokończone czasami niektóre sprawy, albo tworzymy nowe związki, nowe więzi. Ale jest to ciekawe, bo no, życie, czy tutaj, czy tam, jest po prostu przy... Ży- życie jest tutaj, czy tam, jest po prostu taką, bym powiedziała, w pewien sposób przygodą, nauką i to jest bardzo fajne. I my wzrastamy, my się transformujemy, my tworzymy związki, my uczymy się. I było takie pytanie dzisiaj, też parę osób do mnie z tym dzwoniło, jeszcze dzwonią, bo jeszcze mam z Wami sesję. <laughs> Co zrobić, gdy ktoś nie wierzy? Gdy ktoś po prostu nie wierzy w świat duchowy, jeżeli na przykład do kogoś przychodzą duchy, jeżeli chodzi o to właśnie, nie przekonywać, nie przekonywać. Dlaczego? Dlatego, że szkoda energii, bo często jest tak, że my jako stare dusze, czyli osoby, które wierzą w ten świat ezoteryczny, wierzą w świat energii, one po prostu jakby doświadczają wielu rzeczy. Ktoś musi mieć doświadczenie, doświadczenie takie wewnętrzne, więc nie ma sensu przekonywać, nie ma sensu po prostu tutaj udowadniać, nie ma sensu walczyć z taką osobą, zostawić tak jak jest i robić po prostu swoje, jeżeli chodzi o to. I taka dzisiaj się dyskusja nawiązała z jedną klientką, czy osoby niewierzące mają też swoich opiekunów duchowych i anioły. Oczywiście, że tak, jak najbardziej, tylko że oni nie wierzą, więc <laughs> chociaż wśród swoich klientów na początku niedowiarków, bo czasami jest tak, że ktoś przychodzi do nas na sesję i na przykład nie wierzy. Myśli sobie, że wróżki czy ezoteryka to jest zabawa, a wtedy na dzień dobry zaczynamy mówić, co się wydarzyło powiedzmy cztery lata temu w danym życiu, w danej osobie.
Albo na jakie choroby, jakie choroby ta osoba przeżyła, albo co się dzieje teraz. I wtedy ta osoba jest wbita w ziemię. Na zasadzie takiej, że jeżeli ktoś przychodzi na sesję i nie wierzy, no to ja mówię, z czym ta osoba przyszła do mnie, więc ja nie mam z tym żadnego problemu. Te wiadomości się sczytuje z pola osoby. Te wiadomości są zapisane w polu osoby i używamy właśnie intuicji na tej zasadzie. I tutaj czasami takie doświadczenie wewnętrzne osoby, która nie wierzy, właśnie po prostu na przykład czasami spotkałam się kiedyś, miałam taką osobę, niedawno zresztą, która przeżyła wypadek samochodowy i czuła, że ktoś ją wyciąga jakby z samochodu. Więc tutaj ta osoba nie wierzyła, ale po takich doświadczeniach uwierzyła, że jednak jest coś takiego. Zresztą, zresztą teraz w erze po prostu wodnika, kiedy burzy się stary porządek, kiedy jakby ezoterycy właśnie dochodzą do głosu, zdecydowanie te wszystkie inne, te wszystkie inne właśnie, ten, ten świat duchowy tutaj bardzo mocno dochodzi do głosu. Oczywiście trzeba zachować balans, równowagę, ale coraz więcej ludzi wierzy, coraz więcej ludzi wierzy. No bo czym byłoby życie, gdyby nie było tego drugiego świata i tego drugiego świata bez tego pierwszego, kiedy doświadczamy, więc tutaj to jest bardzo ważne. Dużo osób dzisiaj do mnie dzwoniło, które są na takim, bym powiedziała, skraju, są wypaleni zawodowo, boją się jakiejś transformacji i nie ma się co bać. Bo my jesteśmy tak jak taka, tak jak, tak jak gąsienica, która zmienia się właśnie w motyla. Wszystko jest transformacją, wszystko jest zmianą, wszystko jest wzrastaniem i to jest takie fajne, że na drodze naszego rozwoju my jakby doświadczamy wielu funkcji, wielu rzeczy, wielu doświadczeń. Jedne się kończą, drugie zaczynają. I to jest fajne. Nie ma się co bać. Na przykład no, nie możemy w jednej pracy spędzić powiedzmy całe życie. No chociaż są takie osoby, które lubią, bo to byłoby nudne. To byłoby nudne. Dlaczego byłoby to nudne? Bo my się nie rozwijamy, musimy się rozwijać. My musimy iść dalej. Fajnie jest, jeżeli się rozwijamy. Jest fajnie, jeżeli my coś robimy takiego, że nas to rozwija w ogóle i duchowo, ale też w pewien sposób materialnie. Ale w pewnym momencie możemy sobie powiedzieć, że musimy coś zmienić, dodać i to jest normalne, bo nigdy nic nie jest takie same, więc jeżeli wy tracicie pracę, czy robicie coś, to, to musicie jakby otworzyć się tą energię zmiany i to jest bardzo fajne, bo ta energia zmiany, ona niesie coś nowego, coś fajnego. Dlatego trzeba zawsze się kierować w stronę pozytywną, zawsze się kierować w stronę takich dobrych, pozytywnych rzeczy Natomiast te negatywne myślokształty odłączać od siebie. To nie znaczy, że my nie doświadczamy smutku, czy cierpienia, czy innych rzeczy. Doświadczamy, bo na tym polega bogactwo różnych uczuć, emocji, ale doświadczamy inaczej, jako obserwator, czyli obserwujemy to w sobie i to w pewien sposób jakby ubogaca duszę, bo poznaliśmy to uczucie w pewien sposób, ale ono się transformuje. Te dzisiejsze tematy <laughs> na ten temat skończę. Jeżeli jesteś zainteresowany, napisz do mnie. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila. Zapraszam serdecznie. Ja też wprowadzam, ja zawsze się też rozwijam, ja nigdy nie zostaję na czymś samym. Ja zawsze uczę się czegoś, to jest fajne i zawsze rozwijam. Dlatego po prostu w pewien sposób, jeżeli my jesteśmy ciągle żywi, ta energia jest napełniona blaskiem, światłem, rozwija się, dlatego my tworzymy coś fajnego i to jest bardzo fajne właśnie. I przyciągamy do siebie podobne osoby, które podobnie wibrują z nami na tej zasadzie, bo no musimy wybierać. To nie sztuka utknąć czy stanąć w miejscu, tylko trzeba iść dalej, dalej i tworzyć właśnie dalej. Życzę Wam spokojnej nocy, przede wszystkim spokoju, ale też życzę Wam serdeczności, nie straszenia się, tylko patrzenia właśnie w tą stronę spokojną, bo my jesteśmy otuleni takim ciepłem, takim spokojem. Zawsze, kiedy właśnie tutaj potrzebujemy pomocy, ta pomoc nadchodzi, to jest najważniejsze. Jutro będą następne tematy, następne rzeczy. Dziękuję, że Wam się podobają te filmiki. Jak najbardziej będą tutaj następne tematy, bo zaraz są następni klienci, więc <laughs> zapraszam Was serdecznie. Pozdrawiam.